Kolejny dzień, trwają awantury, chłopaki kłócą się o paliwo, prawdopodobnie rozjedziemy się każdy w swoją stronę i jakoś to będzie, no. Jeden widać ze Śląska, a drugi gdzieś spod Bełchatowa. O węgiel się kłócą, znaczy o paliwo. Dzień dobry świecie, dzień dobry ludziska. 2 metry od plaży, 1000 kilometrów od domu, gdzieś w lesie, między komarami. Kacperku, tęsknisz za domem?
Nie, ja na pewno nie tęsknię za komarami.
To mieszkasz z komarami? Fajny masz dół przed wejściem.
Zgadnij po co. To nie są komary, popatrz się, to są motorynki. Wykopałem se wilcze jamy, bo słyszałem, że tu grasuje pilśniarz.
Kacperek jest szalonym pilśniarzem. Podobno gdzieś na Łotwie żyje sobie obłąkany pilśniarz, który cały dzień pracuje, cały dzień robi pomiary, cały dzień jeździ do ludzi, cały dzień ich nawiedza. Co ty za kapturek nakładasz?
A co, nigdy nie widziałeś, jak się kapturek zakłada?
W niektórych kręgach jest znany również jako żółty kapturek.
Legenda głosi, że o poranku zmienia się w szalonego stolarza, a w nocy znów staje się obłąkanym pilśniarzem. Uważajcie, drogie dziateczki, żeby i was nie pomierzył.
A wszystko przez ten toksyczny wikol.
Szalony pilśniarz wpadł do kadzi z toksycznym wikolem, kiedy miał pół roku. Musisz zadbać o jelita, mordo. Sorry, jasy, jeszcze kąpiel w morzu i jakoś to będzie. O kurno, jakie ciężkie.
Dobra, jedziemy, ale najpierw prysznic.
Pokaż to, jak mężczyźni to robią! Raz, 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 raz!
Kąpiel już za nami. Jest.
Rock Rebel!
<laughs>
O, nie po ryju!
Rozkład postępuje.
Im dalej na północ, tym airwenty mi się powiększają.
Żeby nie było, bo my jeździmy zawsze przezorni i ubezpieczeni. Dziękujemy, nasza ruka, kochamy.
Ja mam już takie airwenty, że żadna pogoda mi nie jest straszna, oprócz deszczu.
Idziemy spenetrować ten bunkier.
Człowiek nie jest taki, żeby sobie po bunkrach nie połazić. Mordeczko, mam coś dla ciebie.
Tarka, to co lubimy najbardziej. Tarczunia! Uuu. Tarka, czyli to, co adventure'owcy lubią najbardziej.
Tareczko, tęskniłem, aż mi się Kazachstan przypomniał.
Siu, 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 siu.
Mi tam się tylko sopki przypomniały.
Trzeba przyznać, że na tych małych kółkach tarka to jest błogosławieństwo. Bo trzęsie tak samo jak na dużych.
A nawet na szczęście bardziej.
Jak lecisz po tarce i masz ABS włączony, to... Jaka jest, panowie, na to metoda?
Na co? Albo jechać szybko, albo jechać wolno, a najlepiej nie jechać wcale.
Kiedyś jak żem se jechał po tarce, to łatwiej było jechać po polu obok niż po tarce. I tak 500 kilometrów.
I to jest najlepsze, jak jest taka droga z tarki i dookoła na stepach powstają takie drogi.
A ty w tym wszystkim zakładasz kolejną. Kacperek, zgubiłeś kolkę!
Już jadę!
Jest, zagubione kaczątko.
Kacperek, pamiętaj. Recycleme.
Teraz sobie wyobraź, do wioski tędy jest 100 km, tam 70. Jedziesz sobie na tym swoim śmiesznym motorku, <laughs> zmrok zapada i patrzysz, <laughs> wychodzi trzech pajacy w garniturach.
I tak. I co robisz?
Robimy serwis. Ja?
Nie. Co robisz? Oczywiście, że wyciągasz tobołek.
Dobra, mordy, wyciągamy narzędzie i robimy serwisa. Chłopa się co jedzie, zastanawia się, co tu się odpierdziela. Wuja jedzie. Motulpany.
Tak trzeba żyć.
Wuja z wąs znalazł zestaw narzędziowy, będzie łańcuchy napinać. I sprzęgło luzować, bo se zgrzał.
Wujas Jądras, mechanik z Petersburga, chłopie tutaj wyreguluje i jedziemy.
Morda, dawaj to śniadanko.
No to lecimy.
Co robicie, chłopaki?
No bo jest taka sprawa, że Honda ma kółka ze śrubką, nakrętką 17, a tu jest tylko 14, więc 2 godziny później
Łańcuch naciągnięty.
Przeserwisowane, śniadanie zjedzone, ten jeszcze je. Jedziemy.
kawusia poszła.
Jedziemy. No, mordy, trafił swój na swego.
Dokonaliśmy bluźnierstwa.
Jest motor skąpany, dostaną takie kąpany. Ej, goście, ja będziecie kiedyś jechać przez Łotwę i zobaczcie knajpę z Harley Davidsonem tutaj. Taką ładną w środku. To śniadanie z turbo sztos.
Ten Harley jest najmniej istotny w stosunku do tego omlecika.
Patrzcie na pilśniarza. Dostaje hiperwitaminozy. Wchodzi w prędkość naddźwiękną. On serio, on nigdy jeszcze warzyw nie jadł. To jest jego pierwszy raz. On tylko energolek, kawa i Big, Big Mac. Pojedli, popili, można jechać.
Oj, jedziemy. Jest, proszę pana. To się dzieje tylko w najlepszych miejscówkach. To jest jak gwiazdka Michelin. Gwiazdka jednośladu. Proszę bardzo. Jest, pyk. Na szczęście krzywo. Ale na wszelki wypadek mamy jeszcze drugą. Stać nas.
Tak trzeba żyć.
I miałeś jeszcze klepnąć jak w ten znak. Założyłem moje windstoperki, możemy jechać wszędzie.
Uwaga, proszę Państwa, kolejny konkurs. Kto se zrobi zdjęcie z tą szybą, dostanie lepę od Kasperka.
To jest gdzieś przy drodze P111, za miejscowością Jurkalne.
Wiadomo, że w bok. Dobra, jedziemy dalej! Kasperek, znowu zgubiłem majty. Miałeś się gapić, czy nie gubię bagażu.
Wziął i schował.
Wcale ich nie schowałem, akurat to były te, które się cieszę, że zgubiłeś.
No gdzie są moje majty? Ja znowu bez majtów wrócę.
Ty, to ja może sprawdź w spodniach.
Oszalałeś w spodniach? Ja wszystkim przypominam, że trwa wielki test porównawczy. Zatankowaliśmy te adventure'y jakieś 100 km temu.
150.
Który pierwszy zgaśnie, który pierwszy przestanie jechać, do którego będzie trzeba dolać paliwa. O tym dowiecie się niebawem. Znaczy to. Znaczy tego. Na szczęście jedziemy przez lasy, tak 100 km bez żadnej wioski. Jak się skończy, to mamy litra.
Ale benzyny.
Najpierw nas laski naciągnęły,
Na najdroższy klucz, jaki kupiłem w życiu.
a teraz naciągniemy łańcuchy.
Ik, dobre.
Zastanawiałem od kilku dni, czemu ta kanapa w tym motorku jest taka niewygodna, ale się właśnie skapnąłem dlaczego.
Co masz w gaciach?
Kupiłem sobie zapas śrub, jakby mi się w razie bagażnik urwał i sobie je wsadziłem w kieszeń w sklepie, tak jadę od kilku dni.
Dobra, drugi, naciągamy łańcuch, jakoś to będzie. Siostro, rękawice.
No debil. Patrzcie się, widzieliście kiedyś coś? Dobra, najważniejsze, że moja torba jest porządnie przymocowana, nie ma tutaj luzu na pasku, jest szpan. Oj, proszę, mam swoich serwisantów, mogę za chwilę jechać dalej.
Cyrkowców chyba. Next!
Ty, małpa ma inny wahacz, trochę inaczej się napina.
Ale ogarniesz to?
Nie.
W Petersburgu na taksówkę cenię takie rzeczy, że robił.
No nie czujesz?
Dokręca, dokręca.
O, idzie.
Ty, chyba mu starczy już.
Aż motor podniósł.
Marowanko. Kacperek jak nas maruje. Robimy miejsce w kolejnym zbiorniku. Perion, pokaż mi, jak się tankuje do butelki po coli. Że to będzie odcinek w stylu Jasia Fasoli. Lejże.
Kartę.
Jednak nie będzie Jasia Fasoli. Dostaliśmy opierdziel.
Nie, pani powiedziała, że this is not appropriate container.
Co się stało?
No nie mam pojęcia. Jadę, składam się w zakręt, a nagle jamnik zaczął szczekać. Warczę. Kacperek, ile masz jeszcze kresek?
Dwie.
Jak dwie?
No dwie, tak jakąś 1/4 zbiornika jeszcze.
A ty?
I mi miga. I mi miga, a tobie już nie mi miga.
Nie, mi teraz miga nawet to.
Że silnik, Że niż lisen.
Że kaput.
Z racji tego, że mamy 3 litry paliwa, czyli dla każdego po litrze, Piotruś wlewa swojego litra, a my sprawdzamy teraz to dłużej.
No oczywiście, że tak. 6 kilometrów ukulał?
Dokładnie 190.
I cały czas na maksiora, bo już żeśmy dotarli.
Jamniki.
Ty oszuście, ty!
Ja?
No ty!
Dlaczego?
Masz prawie dwa razy większy zbiornik paliwa niż ja!
No.
Ty, a ty drugi oszust!
Czemuż to ja?
No coż czemu? 5-6 litra!
A ty ile?
3,8! Jak ja miałem startować w tym konkursie?
To dlaczego 30 km też mi miga rezerwa?
Ty, dawaj tą flachę!
Nie oddam!
Ja nawet z tą flachą mam mniejszy zbiornik niż ty.
No i nieważne, nie taka była umowa, oddaj.
Dawaj tą flachę!
Nie oddam!
Ty no nawet z tą flachą dwulitrową ja mam mniejszy zbiornik niż ty.
Ale jak się umawialiśmy? Każdy po litrze, to mnie to interesuje.
No to co ja mam teraz zrobić?
Nie, nie.
Rozumiałbym, jakby się pokusili o kobietę, a nie o benzynę. Tankujże.
Pogodzimy, to trzeba sprawdzić jedną rzecz. Gdzie jest najbliższa stacja?
Lej.
Ale jak mam to wlać?
Jezus Maria!
Ty, nigdy żeś, chłopie, piły spalinowe nie tankował?
Boże!
No jak, no z takiej butelki to nie.
Co ty, przecież jak on pilśniarze jadą na prądzie.
Od rana jesteśmy na keto. Tu wchodzi No Carbs Company.
BCA, ktoś na siłownię chodzi. Jest morda, chcę ci powiedzieć jedno. Tak trzeba żyć. Zakładamy kondomy, bo jest zimno. I będzie deszcz.
W końcu koło podbiegunowe.
Spokojnie, marynareczki nie idą w kąt. Nareszcie hotel, nareszcie prysznic.
Jest mozaik, jest prestiż.
Gdzieś tych policjantów na wjeździe?
Zacząłem tak, że nie mogłem jechać.
Ja normalnie drogą stoją motorzysty na boku i coś machają. No to mówię, trzeba się zatrzymać, pomóc.
A chłop wcale nie machał, tylko był policjantem i trzymał fotoradar.
Prawilnie zatrzymałem, ale git było.
Nie, to było tak. Yonder <laughs> chciał zjechać, żeby gościom pożyczyć paliwo, które mają w butelce. A oni machali, ale jedź mi stąd, bo muszę kogoś złapać.
Dobra, koniec, już nie mam siły. Nara! Cześć Kasperek, pożegnaj się z państwem.
Cześć.
Cześć.